Dzień dobry, adwokat Paweł Socha. Bardzo wiele przestępstw w kodeksie karnym zagrożona jest jedynie karą pozbawienia wolności, czyli karą więzienia. Może się przez to nasuwać stwierdzenie, że no, jedyną karą, jaką może w tym przypadku orzec sąd, jest kara pozbawienia wolności, ewentualnie kara pozbawienia wolności w zawieszeniu. Ale czy jest tak rzeczywiście? Otóż nie. Istnieje furtka, która pozwala, nawet mimo że dane przestępstwo zagrożone jest jedynie karą pozbawienia wolności, orzeczenie przez sąd kary łagodniejszego rodzaju, kary wolnościowej, jak kara ograniczenia wolności, czyli tak zwane prace społeczne, albo kara grzywny. Pozwala na to artykuł trzydzieści siedem a kodeksu karnego. Mówi on, że sąd właśnie ma takie pole manewru, ale pod pewnymi warunkami. Otóż mm, może wymierzyć tą karę łagodniejszego rodzaju tylko wówczas, gdy przestępstwo zagrożone jest karą nieprzekraczającą ośmiu lat, a sąd nabierze przekonania, że sprawca skazany by został na karę nieprzekraczającą roku i wówczas sąd może zamiast takiej kary właśnie pozbawienia wolności orzec karę mm, ograniczenia wolności, ale w wymiarze nie niższym niż cztery miesiące albo grzywnę, ale nie niższą od stu pięćdziesięciu stawek dziennych. I w szczególności jeżeli sąd równocześnie orzeka środek karny, czyli na przykład jakiś zakaz kontaktowania się, prowadzenia pojazdów, środek kompensacyjny, czyli obowiązek naprawienia szkody, na przykład wyrządzonej przestępstwem, e, lub też przepadek. Czyli w przypadku zastosowania e, tej łagodniejszej odpowiedzialności na podstawie artykułu trzydzieści siedem a kodeksu karnego liczyć się trzeba z tym, że sąd będzie chciał również zastosować jeden z tych środków, czy to środek karny, kompensacyjny, czy przepadek. No ale zawsze lepsze to niż, prawda, pójście do więzienia, czy bycie skazanym na karę pozbawienia wolności nawet w zawieszeniu, której zatarcie ulega znacznie dłuższemu okresowi czasu niż w przypadku tych innych kar. Jednak tego przepisu nie można stosować do wszystkich sprawców, bowiem przepis wyklucza stosowanie tego przepisu wobec recydywistów, wobec sprawców działających w zorganizowanej grupie przestępczej, wobec sprawców o czynu o charakterze terrorystycznym oraz sprawców przestępstwa określonego w artykule sto siedemdziesiąt a paragraf czwarty, czyli tych kierowców, którzy ponownie po skazaniu znowu prowadzą pojazd pod wpływem alkoholu, czy też popełniają takie przestępstwa posiadając aktywny zakaz prowadzenia pojazdu. Czyli mamy pewne ograniczenia, ale do większości niekaranych wcześniej sprawców e, sądy ten przepis stosują. No i ostatnio w mojej praktyce adwokackiej miałem właśnie taki przypadek, kiedy klient w postępowaniu przed sądem pierwszej instancji, w którym akurat nie brałem udziału, oskarżony nie posiadał w ogóle obrońcy, klient został skazany na karę bezwzględnego pozbawienia wolności. Jednak na skutek wniesionej przeze mnie apelacji Sąd Okręgowy w Olsztynie zmienił orzeczoną karę bezwzględnego więzienia na karę ograniczenia wolności, czyli na te prace społeczne. Także mogło się okazać na pierwszy rzut oka, ponieważ przepis, za który oskarżony, na podstawie którego oskarżony został skazany, pozwalał go skazać jedynie na karę pozbawienia wolności, ale udało się przekonać sąd i sąd zastosowaniem artykułu trzydzieści siedem a Kodeksu Karnego wymierzył oskarżonemu karę ograniczenia wolności. Zatem mm, było to jak najbardziej korzystne rozstrzygnięcie, bowiem klient nie poszedł do więzienia, jak to się mówi kolokwialnie, nie spędzi pół roku w zakładzie karnym, ale będzie mógł sobie tą karę odpracować na wolności, ewentualnie z jego wynagrodzenia będzie mogła być potrącana odpowiednia kwota tytułem wykonania tej kary ograniczenia wolności. Dziękuję bardzo.